Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim świąt życzenia.
Dobiega końca akcja Gwiazdka dla Onkologii. Zapytamy dzisiaj naszych uczniów, co wiedzą na temat tej akcji charytatywnej. Piotruś, Piotrek! Dzień dobry. Piotruś, powiedz mi, co wiesz o Gwiazdce dla Onkologii?
Gwiazdka dla Onkologii to akcja charytatywna, w której zbieramy prezenty dla chorych dzieci, które muszą spędzić dużo czasu w szpitalu.
Amelko, czy myślisz, że prezenty, które dostaną dzieci na onkologii, sprawią im radość?
Tak, dzięki tym prezentom dzieci mogą się uśmiechnąć i poczuć, że ktoś o nich pamięta, zwłaszcza w okresie świąt. To jakbyśmy my wszyscy byli takimi pomocnikami świętego Mikołaja, którzy niosą radość tam, gdzie jest ona bardzo, bardzo potrzebna.
Natalko, Natalko, czy mogę zadać Ci pytanie? Czy pomaganie innym daje radość?
Tak, kiedy pomagamy innym, czujemy się dobrze, bo sprawiamy komuś radość. Pomaganie sprawia, że mamy w sobie więcej życzliwości i tworzymy miłą atmosferę wokół nas.
A teraz zadamy kilka pytań przedszkolakom z przedszkola numer dwa w Busku-Zdroju, co wiedzą o Gwiazdce dla Onkologii. Z nami jest Mela z przedszkola numer dwa w Busku-Zdroju. Melusia, dla kogo te prezenty?
Dla chorych dzieci, żeby były szczęśliwe. Lubię gadać piosenki. Prezenty dają radość. Kiedy dzieciom daję prezenty, to się bardzo cieszą.
Danielko, czy wiesz, dla kogo są te prezenty?
Na dzieci w szpitalu.
Igusia, co przyniosłaś dla dzieci na onkologię?
Kolorowanki, kredki i farby.
Lenko, a ty co przyniosłaś dla dzieci?
Misia, farby i mazaki.
Wikusiu, powiedz mi, co przyniosłaś dla dzieci?
Misia, kredki i farby.
Pięknie, dziękuję bardzo. A teraz zapytamy młodzież z budowlanki, w jaki sposób przyłączyli się do Gwiazdki dla Onkologii i co sądzą o tej akcji. Pani Agnieszko, proszę mi powiedzieć, czy młodzież chętnie angażuje się w akcje charytatywne?
Bardzo chętnie. W naszej szkole od wielu lat działa wolontariat pełną parą i zawsze bardzo chętnie wspomagamy wszelkie akcje charytatywne.
Z nami jest Krzysztof. Krzysztof, czy uważasz, że Gwiazdka dla Onkologii jest potrzebna?
Uważam, że Gwiazdka dla Onkologii jest potrzebna, ponieważ wspieramy dzieci w potrzebie i podnosimy ich na duchu.
Damian, powiedz mi, dlaczego warto pomagać, szczególnie w okresie świąt?
No warto pomagać w okresie świąt, bo jest to magiczny czas i dzieci też potrzebują tej pomocy, prezentów i myślę, że warto pomagać.
Dziękuję serdecznie.